W 12. toruńskim biegu imienia Jana Pawła II wzięło udział 1,5 tysiąca młodych torunian. Pomysł narodził się w szkole podstawowej nr 13 noszącej imię Jana Pawła II. Celem imprezy była popularyzacja biegania wśród dzieci i młodzieży oraz uczczenie pamięci patrona szkoły.
Jak najlepiej uczcić urodziny naszego papieża niż przez sport i dzieci? Bo jedno i drugie Jan Paweł II szanował i uwielbiał.
W tym biegu wszyscy zawodnicy otrzymują pamiątkowe medale, nagrody rzeczowe i niespodzianki, najlepsi puchary. Imprezę wspierają liczni fundatorzy, jednak największy ciężar, bo organizacyjny, ponosi społeczność Szkoły Podstawowej nr 13, między innymi koordynator imprezy Iwona Gruźlewska, na co dzień nauczycielka przyrody.
Nieraz człowiek myśli sobie, o nie, to właściwie za dużo pracy, już koniec. A potem troszeczkę się odpocznie i właściwie trzeba się zabrać, już myśleć o nowym biegu.